I kamer cyfrowych nie są przystosowane do rejestrowania pokazów laserowych i mogą ulec uszkodzeniu. Jeżeli jednak zdecydują się Państwo na nagrywanie spektaklu, prosimy o wyłączenie lamp błyskowych w swoich urządzeniach. Życzymy Państwu niezapomnianych wrażeń. Bolesławiec ceramiką stoi. Jego serce jest z gliny. Wypalone w ogniu tętni niezmiennym żarem. Przeszło trzydzieści zakładów wyrosło z tej bogatej w glinę ziemi. Tych wielkich i tych mniejszych. Wszystkie one na swój sposób oddają hołd temu rzemiosłu, tworząc pięknie zdobione naczynia.